Dzień dobry. Witam Was serdecznie. Nazywam się Ewelina Zesiuk i jestem stylistką Galerii Klif. Dzisiaj znajdujemy się w salonie ten days i właśnie z tego miejsca przedstawię Wam najnowszą kolekcję obowiązującą na wiosnę, lato. E, Również chcę Was poinformować, że ten live ma dla Was specjalne bonusy. Pierwsza informacja to jest taka, że czeka na Was dziesięć procent oraz druga, że czekają na Was karty podarunkowe do wykorzystania przy następnych zakupach. Dzisiaj skupimy się na modzie ulicznej. Właśnie ubrania sportowe to taki trend, gdzie przenosimy na, na ulicę i stylizujemy właśnie do takich codziennych stylizacji. Ja przejdę przez kilka stylizacji właśnie po to, żeby Was zainspirować i nakłonić Was właśnie do takiego stylu. Mam nadzieję, że dołączacie tutaj, a ja oczywiście e, przechodzę do pierwszej stylizacji, którą chcę Wam e, zaprezentować.
Pierwsza stylizacja, bardzo ładna, jasne kolory, właśnie z fajnym, połyskującym elementem, który właśnie mają w sobie spodnie, piękny, złoty odcień i do tego pojawia się bardzo fajny, delikatny, jasny sweter. Będę Was informować oczywiście o cenach, abyście byli na bieżąco, abyście mogli kontaktować się właśnie w trakcie trwania tego live'a z salonem, rezerwować rzeczy. Nakłaniam Was do zakupów, oczywiście pamiętajcie o tym rabacie dziesięć procent. Teraz tak, jeżeli mówimy o spodniach, bardzo fajny akcent, taka sportowa guma w pasie i koszt tych spodni to pięćset czterdzieści złotych, oczywiście minus rabat dziesięć procent. Jeśli chodzi o sweter, fajny, delikatny, wełniany w pięknym kolorze kości słoniowej, sześćset sześćdziesiąt złotych, oczywiście minus dziesięć procent i specjalne karty podarunkowe. Tę stylizację również zaprezentuję Wam w troszeczkę bardziej właśnie takim codziennym looku ze spodniami dresowymi. Zobaczcie, w taki sposób ona się prezentuje. Bardzo fajne spodnie już tym razem z aplikacją bawełniane dresowe. Koszt, słuchajcie, takich spodni, już szybciutko Was informuję, to pięćset sześćdziesiąt złotych. Uwierzcie mi, że są fantastycznie skrojone. Marka Ten Days ma wiele modeli tych spodni dresowych i każda sylwetka jest w stanie tutaj znaleźć dla siebie idealnie pasujący model. I tak przedstawia się ta stylizacja. Jeżeli już któraś z tych rzeczy Wam się spodobała, to pamiętajcie o kontakcie z salonem i o rabacie. Będę Wam często przypominać, bo to jedyna taka okazja, aby właśnie podczas tego live'a z tego rabatu skorzystać. Druga stylizacja, która, e, którą chcę Wam zaproponować, to jest stylizacja, którą możecie nosić na wiele sposobów, bo możecie to wykorzystać jako koszulę, rozpięta może być również tuniką. E, I ja tutaj akurat zaproponuję ją w formie sukienki, którą możecie łączyć z fajnymi dodatkami. W tym sezonie im większy dodatek, tym lepiej. Duże po prostu jest modne. Dlatego fajna, złota, złoto-srebrna, duża nerka. Możecie ją nosić właśnie na dwa sposoby. Pierwszy to w pasie, a drugi właśnie tak na skos do sylwetki. Koszt, słuchajcie, koszuli, bardzo fajna, pięćset sześćdziesiąt złotych. Tak jak mówię, uwielbiam ubrania, które możemy stylizować na wiele sposobów i ta koszula właśnie nam tą możliwość daje. Bardzo ciekawy oczywiście akcent biżuteryjny, złoty lampas pojawia się z boku.
No ale nie byłabym sobą, gdybym nie poszła teraz w mocniejszy akcent. Kolor tego sezonu, piękny pomarańczowy odcień. Bluza dresowa, właśnie z kapturem i fajną ekspozycją loga. Koszt tej bluzy to pięćset sześćdziesiąt złotych minus dziesięć procent i do tego jeszcze karta podarunkowa. Zestawiliśmy ją i ta propozycja jest nieco inna, bo nie jest zestawiona ze spodniami bądź leginsami, tylko właśnie z fajną, bawełnianą spódnicą, lekko drapowaną. Pokażę Wam, bo te drapowania zawsze bardzo fajnie wyglądają na sylwetce i bardzo fajny sposób e, tuszują czasami niedoskonałości. Koszt takiej spódnicy, słuchajcie, to czterysta dwadzieścia złotych, oczywiście minus dziesięć procent, a cała stylizacja przedstawia się w ten sposób. Ja bym nosiła akurat tą bluzę właśnie na zewnątrz, tak by to wyglądało. Bardzo modny y, kolor tego sezonu, bardzo fajny, pomarańczowy, żywy. Kolejna stylizacja to też kolor, ale monokolor. Mam dla Was propozycję niebieski, piękny zestaw. Słuchajcie, przedstawia się on w taki sposób, a mamy tutaj właśnie spodnie dresowe, fajny akcent, guma, która jest oczywiście elastyczna i wygodna w noszeniu i fajne właśnie takie sznurki e, szare, dresowe się pojawiają. Koszt tych dresów to pięćset czterdzieści złotych i na przykład do tego zestawu blue bardzo fajny dodatek, tym razem obuwie. Słuchajcie, tak samo jak z torebkami i dodatkami, również buty. Buty w tym sezonie mają być widoczne, czym większe, tym lepsze. Bardzo fajne, ze skóry, piękne kolory właśnie obuwie. Koszt takiego obuwia to, słuchajcie, dziewięćset sześćdziesiąt złotych i oczywiście rabat minus dziesięć procent. Zobaczcie, jak fajnie się komponuje ten zestaw w całości. Mamy tutaj powtórzenia kolorystyczne, fajny sportowy look, chociażby nawet weekendowy. Odłożę i przejdę do następnej, słuchajcie, stylizacji. Ona będzie również w kolorze tego sezonu. Jest to piękny pistacjowy odcień. Mamy właśnie tutaj e, piękny sweter pistacjowy. Do tego propozycja białe spodnie z wysokim stanem i dodatkowo z paskiem. Takie paski oczywiście zawsze jeszcze bardziej podkreślają naszą talię, więc e, bardzo fajnie e, możecie wyeksponować oczywiście tą talię. I tutaj już ta stylizacja jest właśnie taka bardziej e, casualowa i e, to jest taka fajna alternatywa, żeby odbić się od tego typowo sportowego looku. I teraz tak, koszt takich spodni to sześćset sześćdziesiąt złotych Pamiętacie? Minus dziesięć procent i jeszcze właśnie te karty podarunkowe, które na Was czekają. No i sweter, koszt, słuchajcie, takiego swetra to sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. To jest cena bez rabatu, rabat znacie, więc możecie dzwonić i już sobie tą stylizację rezerwować. Pod spodem piękny bawełniany top właśnie z fajnymi, ozdobnymi ramionczkami i koszt takiego topu to dwieście czterdzieści złotych minus dziesięć procent. Przejdę do następnej stylizacji, ale zerknijcie sobie na nią. A może właśnie pokażę Wam jeszcze, bo ją możecie bardzo fajnie ozdobić. I to jest taka fajna propozycja. Bardzo ładnie ten złoty kolor będzie do tego wyglądał, tak ociepli tą stylizację i właśnie to też będzie ciekawy akcent. A tutaj oczywiście nerka. Nerka eksponuje logo yy, i nerkę możecie nosić w pasie, właśnie w ten sposób. Albo tak jak Wam pokazywałam już, proszę, możecie ją również nosić w ten sposób. Te akcenty są właśnie szalenie modne i nie zapominajcie o nich w stylizacjach. Jednocześnie oczywiście wygodna do noszenia, nie jest torbą. E, jeszcze tutaj Wam pokażę też coś, co mi się szalenie podoba. Bluza właśnie z takim fajnym printem i do tego e, spodnie dresowe. Właśnie znowu pojawił się ten e, orange. Koszt spodni to pięćset czterdzieści złotych, a bluza to pięćset sześćdziesiąt złotych i oczywiście nasz rabat minus dziesięć procent plus karty podarunkowe czekają na Was. Tę stylizację możecie jeszcze sobie zmienić w wersję taką bardziej letnią, ponieważ tutaj mamy bluzę i faktycznie na chłodne dni idealnie to się sprawdzi, ale marka Ten Days właśnie taką fajną szafę kapsułową tworzy i ma bardzo dużo alternatyw i zobaczcie, w tym samym princie pojawia się top. Top fajny, bo w serek, rzadko właśnie te topy pojawiają się z tym dekoltem w serek, a to jest bardzo fajny dekolt, który pasuje do wielu sylwetek i bardzo fajnie wysmukla naszą sylwetkę. Koszt takiego topu to dwieście osiemdziesiąt złotych z rabatem jeszcze minus dziesięć procent. Tak przedstawia się ta stylizacja. Ja wiem, że czułabym się w niej fantastycznie. Do niej dołożyłabym buty i tutaj Wam pokażę troszkę inne niż poprzednio. Zobaczcie, białe właśnie z takim mocnym złotym akcentem, fajne ozdobne sznurówki i koszt tych butów to dwieście sześćdziesiąt złotych i nasz słynny rabat dziesięć procent. Dobrze, co ja jeszcze tutaj dla Was przygotowałam? A otóż przygotowałam piękne pastele, pudrowe róże. I to jest właśnie ta stylizacja.
Proszę, zobaczcie. I tutaj w tej stylizacji zatrzymamy się na chwilę, ponieważ chcę Wam opowiedzieć o tych właśnie też akcentach i o tej modzie sportowej. Moda sportowa to nie tylko już ubrania, które nosimy na siłownię, na bieżnię, tylko przenosimy ją właśnie w ten styl uliczny. W marce Ten Days ona jest przepięknie ozdobiona. Zawsze występują takie bardzo eleganckie detale. W tym przypadku to mamy tutaj piękny zło-, piękną złotą lamówkę właśnie przy spodniach. Ta sama piękna zło-, ten piękny złoty akcent pojawia się w swetrze jako ozdobna nić. I pod spodem tutaj, słuchajcie, znajduje się top, który właśnie też ma ten, y, złoty akcent. Koszt takiego topu to trzysta czterdzieści złotych, jest to len, więc idealny na ciepłe dni, świetnie się, y, nosi. Dodatkowo kosz, y, koszt swetra to sześćset sześćdziesiąt złotych, minus dziesięć procent oczywiście, nie zapominamy o tym. No i te spodnie. Fajny właśnie styl, wygodna guma, ale jednocześnie fajna ekspozycja tego loga. Zobaczcie, to jest zawsze bardzo fajnie i sprytnie, e, pokazane. No i kieszenie. Chyba wszyscy lubimy kieszenie w spodniach, wygodne i zawsze jak nie wiecie, co zrobić z rękoma, to możecie właśnie tutaj sobie je wsadzić. No i co? pięćset czterdzieści złotych minus dziesięć procent. Podoba Wam się? Jak tak, to kontaktujemy się z salonem, rezerwujemy sobie, przychodzimy i odbieramy właśnie tą stylizację. E, ok, jeżeli kogoś nie namówiłam do tych spodni, to mam alternatywę. Pokażę Wam, słuchajcie, bardzo fajnie to również wygląda z jasnymi dresowymi spodniami, właśnie bawełniane, e, również z tym akcentem złotym. Więc jak widzicie, marka bardzo dba o te szczegóły i one się faktycznie pojawiają. Dzięki temu zawsze ta stylizacja jest fajnie do siebie, e, pasująca i fajnie razem wygląda. Dobra, no to co, za ile mamy te cudowne spodnie? pięćset czterdzieści złotych minus dziesięć procent. Tak ja bym wyglądała w tej stylizacji. Przymierzałam te spodnie i wiem, że wygląda w nich super i właśnie, e, no, uwielbiam markę Ten Days za, za to, że tutaj każda sylwetka jest w stanie znaleźć idealnie pasujące właśnie spodnie. Wyglądamy w nich super. Możecie podwijać nogawki, tak jak widzicie tutaj właśnie zostały również one podwinięte. No i teraz przejdziemy do stylizacji. Ja mam dużo pomysłów na nią. Na plażę, e, właśnie, nie wiem, e, na takie jakieś wyjście z przyjaciółkami. Fajnie by to wyglądało, wszystko zestawione razem, to jest właśnie ta propozycja. A co my tutaj mamy?
Zacznę od spodni, krótkie shorty yy, właśnie z tego całego takiego modelu dresowego. Wcześniej występowały w wersji długiej, do tego był top. Pokazywałam Wam również bluzę, która była w tym princie, a teraz super, bo w końcu się pojawiły krótkie shorty, które również są zestawem dresowym. Koszt takich shortów to trzysta dziewięćdziesiąt złotych plus, raczej minus w sumie, koszt, rabat, Boże, przepraszam, nasz rabat minus dziesięć procent. Pojawia się znowu właśnie ta piękna złota lamówka. No i co tutaj się dalej pojawiło? Pojawiła się koszula, którą możecie wykorzystywać jako tunikę, właśnie jako sukienkę albo jako koszulę. Tutaj jest akurat tuniką. Troszeczkę Wam to teraz postaram się bardziej pokazać. Fajny kołnierzyk, proszę zobaczcie sobie. No i możemy ją również nosić z paskiem, tak? Dlatego tutaj pojawił się również pasek. Jeżeli zawiążemy w talii pasek, to świetnie będzie wyglądała jako spódnica i do tego chociażby możecie zestawić botki, albo właśnie ja mam tutaj dla Was alternatywę obuwia do tej stylizacji, zaraz Wam pokażę, ale wspomnę też o topie, który tutaj się pojawił. Właśnie w tym samym kolorze, czyli zachowaliśmy taką spójność tej stylizacji, a na dole pojawia się print i dzieje się troszkę więcej. O spodenkach już Wam mówiłam, a propos kosztu, teraz top trzysta dziewięćdziesiąt złotych, minus dziesięć procent, no i ta piękna koszulo tunika sześćset dziewięćdziesiąt złotych i również minus dziesięć procent. Tak przedstawia się ta stylizacja. A co ja wymyśliłam a propos dodatków? A oczywiście moglibyśmy również skorzystać z tej nerki, bardzo fajnie by wyglądała i na przykład wtedy możemy zrezygnować z paska jako dodatkowa rzecz, a może się pojawić tutaj właśnie w pasie przywiązana nerka i będzie to również super wyglądało. A buty? A sięgnę po nie, słuchajcie. Klapki. Coś innego niż dotychczas pokazywałam. Bardzo fajne właśnie klapki, podwyższony spód, więc dla niskich sylwetek, na przykład takich jak dla mnie, również to jest bardzo fajna alternatywa. I koszt takich klapków to sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Zobaczcie, tak wyglądają, bardzo fajnie wyprofilowane i w całości z tą stylizacją naprawdę będzie prezentowało się to super. Dobrze, przejdziemy do e, kolejnej stylizacji, którą chcę Wam pokazać. Może zostawię klapki, bo ona będzie bardzo fajnie, one będą bardzo fajnie do tego wyglądać. E, a co my tutaj mamy? No mamy print zwierzęcy. Fajne, delikatne, lejące się spodnie i tutaj właśnie wcześniej były te, te spodnie dresowe z bawełny, a tutaj mamy piękny, lejący się materiał, czyli wchodzimy w ten element większej elegancji, bardziej casualowego stylu. Oczywiście kieszenie, bardzo wygodna e, gumka, no i właśnie ten akcent sportowy, czyli dodatkowo sznurki e, w pasie. Ja proponuję zestawić to w taki sposób. Mamy tutaj złoty top I do tego czarna marynarka. Ta marynarka, słuchajcie, jest fantastyczna, ponieważ jest to len, czyli przewygodny i oddychający materiał na lato, a rękawy są bawełniane, więc tutaj mamy tą gwarancję, że ten len w tych miejscach, w których zginamy faktycznie rękę, nie będzie nam się gniótł. Bardzo fajna, taliowana marynarka. No i właśnie ten top. Przejdźmy do cen, bo jesteście na pewno bardzo ciekawe. Jeśli chodzi o cenę marynarki, to siedemset sześćdziesiąt złotych minus dziesięć procent i jeszcze do tego bon, y, karta podarunkowa czeka na Was. Pamiętajcie, że to robimy dzisiaj, właśnie podczas tego live'a. Robimy zakupy, rezerwujemy i korzystamy z tego rabatu. Top dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Tak, tak, oczywiście minus dziesięć procent. No i te spodnie właśnie fajne, lejące i one, słuchajcie, też są cienkie, więc fantastyczne na te e, ciepłe dni, które do nas już zaraz przyjdą. Koszt spodni to pięćset sześćdziesiąt złotych. Tak prezentuje się ta stylizacja. No i tutaj, słuchajcie, pokażę Wam właśnie, że po pierwsze mogłaby... O, coś tu pokombinuję. Mogłaby właśnie fajnie wyglądać z tymi klapkami, jednocześnie też podnosi tą naszą sylwetkę, oczywiście ten spód, ale możemy również zrobić tutaj ten charakter sportowy, tak? Też będą fajnie te buty wyglądać. No i tutaj pojawia się to powtórzenie złotego koloru wtedy w tej stylizacji. I jeszcze mam tutaj taką, słuchajcie, torbę, którą chcę Wam pokazać, bo tak jak już was, Wam powiedziałam, w tym sezonie duże jest modne i nie ma ograniczeń. Duże to duże, nawet e, takie małe, niskie osoby jak ja powinny sobie pozwolić na taką torebkę. Ja jako mama dwójki dzieci jestem przekonana, że miałabym co do niej włożyć. Świetnie by się sprawdziła. I tak wygląda. No i znowu właśnie ten element złoty, to jest ta taka biżuteryjność, która się pojawia w tej modzie sportowej. Tak wygląda całość. Ja dzisiaj wyglądam właśnie w ten sposób i też troszeczkę o tym opowiem. Mam na sobie bardzo fajne czarne, bawełniane spodnie dresowe. Zestawiłam z białą koszulą. Może właśnie w taki sposób Was zachęcę do tego, abyście dresy nosiły właśnie w taki bardziej elegancki, casualowy sposób. Ja akurat przewiązałam koszulę, ale równie dobrze możecie włożyć do środka. Ja nawet miałam ochotę założyć szpilki, ale uwierzcie mi, że te buty są tak wygodne, że ja dzisiaj również zainwestowałam właśnie w te buty i je mam na sobie. Czuję się w nich fantastycznie. Polecam. Koszt tych butów, przypomnę, dziewięćset sześćdziesiąt złotych. No i nasz rabat. Uwielbiam mówić o tych rabatach, więc będę powtarzać. Rabat minus dziesięć procent.
No i mamy tą torbę, jeszcze Wam powiem, bo też jest bardzo fajna, a koszt tej torby, słuchajcie, to trzysta czterdzieści złotych. No i pamiętamy o naszym rabacie. Nie wiem, słuchajcie, jak to się stało, ale to już koniec. Bardzo szybko przeszłam przez tę stylizację, ale właśnie w taki sposób też Wam pokazuję, że Wasza szafa może być bardzo wygodna, bardzo szybko możecie stylizować i naprzemiennie te rzeczy wszystkie do siebie bardzo fajnie, e, pasują. Mogę Wam tylko powiedzieć, że ja nie pokazałam Wam w całości garnituru, czyli nie zestawiłam spodni z bluzą, tylko ze spódnicą, ale właśnie oczywiście marka Ten Days proponuje Wam całościowe zestawy i dresy. I takie dresy tutaj właśnie w takim monokolorze sobie możecie również tutaj zestawić. Każdą z tych rzeczy kupujecie oddzielnie. Przypomnę, pięćset czterdzieści złotych to koszt spodni, pięćset sześćdziesiąt koszt bluzy, minus dziesięć procent i dodatkowo karty podarunkowe czekają na Was. No dobrze, słuchajcie. Szalenie było mi miło Was znowu tutaj gościć. Dziękuję za Waszą obecność. Zachęcam do zakupów. Właśnie ten live daje Wam tą możliwość skorzystania z rabatu i dodatkowo jeszcze czekają na Was te karty podarunkowe. Salon Ten Days zdajmu-, z-, znajduje się w Dom Mody Klif na pierwszym piętrze. Zapraszamy serdecznie. Do zobaczenia i udanych zakupów Wam życzę. Pa, pa!